I zmywa to całe zło. Ktoś napisał tę historię, pomylił się o włos. Więc weź mnie, noś przy sobie cały czas. Nie chcę tego, co różniło nas już więcej. Nie zostawiaj mnie bez siebie. Że tak musiało być. Teraz jestem tu. Napisał tę historię.
Gnoje pierdolone.
Nie widział w niej już.
00950.
Weź mnie, noś przy sobie cały czas. Nie chcę tego, co różniło nas
Ja to mam takie wrażenie, jakby ten klan jebanych cweli, może mi się tylko to zdaje, ale raczej ja to tak się nie mylę. Znaczy nie mylę się, no mylę się jak każdy. Ale że oni specjalnie tak jeżdżają, zapierdalają, załóżmy, żeby ich tylko złapali. Bo tak to będą mogli gałę opierdolić albo w dupę ich kto będzie miał wyruchać. Przecież normalny człowiek to kurwa w dzisiejszych czasach to tak trzeba się pilnować, że ja pierdolę. A on pełna pizda specjalnie to robi, żeby zatrzymają go, to może gałę opierdoli, może no jak trafi na takiego, bo jak nie trafi na takiego samego kurwa, co lubi w dupę kurwa jakiegoś tam wyruchać, no to kurwa przyjebie mandat. No ale to go kurwa, to go tam pojebie mu gałkę, nie wiem, albo nie wiem kurwa. Chuj wie co, no wymyśli coś. Przecież kurwa jebana. To, że śmiecie jebane, no to wiadomo, że to są kurwa ten klan jebanych cweli, to typowe jebane śmiecie. Gnoje, kurwa, cwele. Cała szlachta, kurwa, tam jest. Z tego, kurwa. Kurwa. Chuj, nie będę, bo mi się nawet mówić o tym nie chcę. Dobra, zatrzymam. Kupywałem buty, to teraz już tutaj teraz po tej stronie, jak to nie wiem, to brązowe auto, to tam już zawsze będą cweluchy stawać. Ale kurwa źle pojechałem. A chuj, to pojadę sobie pierw tam. Bo widać, wyjeżdżam, cweluchy się mijają za każdym razem. Ups, ups. Jebane cweluchy celują.
I cyk. O, celuch celuje. A ty kurwo, ty kurwo, ty, a ty, ty kurwo śmieciu pierdolony, a ty kurwa. Z partyzanta kurwa chciałeś. Tak lubisz, kurwo śmieciu jebany kurwa. Pierdolone, uśmiech wy kurwy jebane.